Z pewnością widziałeś już niektóre z nowoczesnych filmów w internecie, gdzie kierowcy ciężarówek dokumentują swoje codzienne rutyny i dzielą się poradami między sobą. A może ich nie widziałeś, ale będąc młodszym w tej branży, za każdym razem, gdy Lukas otwierał aplikację wideo, widział tylko to. Nie wchodząc w szczegóły, musiał opuścić dość prestiżowy uniwersytet z powodów osobistych, a ludzie zawsze mu mówili, że mógłby być kimś więcej niż kierowcą dostawczym. Szczerze mówiąc, praca nie była zła, nawet po ponad 2 latach dostarczania towarów. Oczywiście, jedyną męczącą częścią pracy były długie godziny. Nikt nie może naprawdę przewidzieć, jak samotność na to wpłynie, dopóki tego nie doświadczy. Jego jedyną radą byłoby pogodzenie się z wszelkimi demonami, które mogą czaić się w podświadomości, ponieważ na pewno będą one niszczyć umysł w samotnych chwilach. To właśnie mu się przydarzyło. 3 miesiące po zatrudnieniu w swojej pierwszej firmie Lukas nadal był nowicjuszem w branży. Jechał z południa Brukseli do Warszawy, co było 12-godzinną podróżą. Jazda przez 12 godzin może nie wydawać się tak szalona, ale weź pod uwagę fakt, że właśnie ukończył 8-godzinną podróż, a to powinno rzucić trochę światła na sytuację. Chciał dostarczyć przesyłki tak szybko, jak to możliwe, więc postanowił jechać nocą. Lukas dotarłby do Warszawy krótko przed godziną 4 rano. Wszystko szło dobrze, praktycznie nie było innych samochodów na drodze, więc mógł jechać trochę szybciej niż zwykle. Około połowy drogi przypomniał sobie, żeby pochylić się do konsoli centralnej po napój gazowany, ale go tam nie było. Oczywiście zapomniał uzupełnić zapas w furgonetce po ukończeniu poprzedniej dostawy. Po kilkukrotnym stuknięciu w deskę rozdzielczą jęknął z frustracji, wiedząc, że będzie musiał się zatrzymać gdzieś po drodze. Nie było niczego, czego nienawidził bardziej niż zatrzymywania się w trakcie podróży. Może był w tym wyjątkowy, ale zawsze czuł się o wiele bardziej zmęczony, gdy pojazd się zatrzymywał, nawet jeśli trwało to zaledwie 20 sekund. Po spojrzeniu na GPS zdał sobie sprawę, że nie ma wyboru. Albo zaśnie na drodze, albo zatrzyma się po napój energetyczny. W jego głowie te opcje były praktycznie równoważne. Z niechęcią zatrzymał się na pierwszym punkcie usługowym, który zobaczył. Nie miał pojęcia, gdzie się znajduje, prawdopodobnie gdzieś we Francji. Zbyt późno zdał sobie sprawę, że to nie był prawdziwy punkt usługowy. Wyglądało to na opuszczoną stację benzynową i przekształcony sklep. Nie wiedział, jak lepiej to opisać. W każdym razie wyglądało na to, że nieopodal jest inny sklep Quick Stop, więc pomyślał, że jeśli będzie trzeba, pójdzie tam.
Zaparkował furgonetkę i poszedł do pierwszego sklepu. Szczerze mówiąc, spodziewał się, że wydarzy się jedno z dwóch. Albo miejsce będzie otwarte, albo drzwi będą zamknięte. Możesz sobie wyobrazić jego zaskoczenie, gdy drzwi otworzyły się do całkowicie ciemnego sklepu. Rozejrzał się, mając nadzieję, że może będzie miał szczęście i znajdzie napój lub przekąskę, którą ktoś zostawił. Kiedy miał się już odwrócić, jego oczy przyzwyczaiły się do ciemności i zauważył delikatny blask z rogu pomieszczenia. Lukas podszedł tam, a blask dochodził z jakiegoś rodzaju zaplecza. Ciekawość wzięła górę i powoli otworzył drzwi. Ku jego miłemu zaskoczeniu wzdłuż ściany stała włączona lodówka. Podekscytowany otworzył drzwi, ale nie znalazł nic, dosłownie nic. Półki zostały usunięte, jakby urządzenie zostało całkowicie opróżnione. Zamykając drzwi, był prawie pewien, że usłyszał dźwięk w głównym pomieszczeniu, jakby coś upadło na podłogę. Zamarł na 10 sekund. Czy to sobie wyobraził? Nie było mowy. Cicho wrócił do głównego pomieszczenia i rozejrzał się. Nic. Część niego chciała dalej to badać, ale nie miał na to czasu. Wyszedł przez główne drzwi i praktycznie pobiegł do innego sklepu. Był otwarty, dzięki Bogu. Zapłacił za napój i wrócił do furgonetki. Coś w tej całej sytuacji wydawało się nie na miejscu. Musiał wrócić na drogę tak szybko, jak to możliwe. Ostatni raz spojrzał na opuszczony sklep i zauważył, że drzwi były teraz otwarte. Był pewien, że zamknął je za sobą. Nie jego zadaniem było dowiadywać się, co tam się dzieje, więc włączył silnik i wrócił na autostradę. Kofeina zaczęła działać i szybko wyciągnęła go z sennego stanu. Jego umysł zaczął wędrować i zastanawiać się, jak dziwne to wszystko było. Myślał, że włamywacz czy opuszczony budynek nie jest najdziwniejszą rzeczą na świecie, ale jego mózg nie potrafił wytłumaczyć tej lodówki, niezależnie od tego, jaką teorię wymyślił. Próbował o tym zapomnieć i kontynuował jazdę. To wtedy Lukas zaczął dostrzegać dziwne ruchy na zasłonce za sobą. Pot spływał mu po czole. Obserwował przez lusterko, jak zasłona wydaje się falować i poruszać, chociaż nie włączył klimatyzacji. Pomyślał o najgorszym, ktoś jest w jego furgonetce. Nie miał przy sobie żadnej broni, więc dyskretnie wpisał w telefonie najbliższy komisariat policji. Podróż tam była najbardziej napiętymi i przerażającymi 20 minutami jego życia. Cały czas wyobrażał sobie, że ta osoba go chwyci albo spróbuje spowodować wypadek. W końcu zbliżył się do komisariatu.
Zaparkował furgonetkę tak blisko, jak tylko mógł i praktycznie pobiegł do komisariatu w kilka sekund. Jego furgonetka została otoczona przez policję, a po otwarciu tylnej części to, co zobaczył, na zawsze z nim zostanie. Policja wyciągnęła trzy osoby wyglądające na bezdomne, dwóch mężczyzn i jedną kobietę. Byli ubrani w łachmany i owinięci w obrzydliwie wyglądające koce. Jeden z mężczyzn był uzbrojony w dwa noże. Wszyscy troje odmówili rozmowy, ale groźnie patrzyli na Lukasa, gdy byli zakuwani w kajdanki. Nie miał pojęcia, czego chcieli i myślał, że nigdy się tego nie dowie.